Znajdujemy się w miejscowości Ottenburg. Kupujemy tutaj B M W pięć dwa pięć. Produkcja dwa tysiące drugi rok, pierwsza rejestracja dwa tysiące trzeci. Samochód w bardzo ładnym stanie, sześć lat u jednego właściciela. Zrobił nim ponad sto tysięcy, w tym momencie ma dwieście czterdzieści. Serwis prowadzony w samochodzie. Kole-, tutaj pan, który sprzedaje to auto, zatrudnił się w Mercedesie i powiedział, że źle to wygląda, jeżeli on przyjeżdża B M W <laughs> pod fi-, pod, e, z-, zakład, gdzie produkują Mercedesy. Samochód w stanie bardzo ładnym, dwa komplety opon, e, alufelgi letnie i zimowe. Samochód generalnie bezwypadkowy, aczkolwiek miał lakierowany tutaj po prawej stronie, e, na wysokości, nie wiem, czy to będzie widać, być może się uda pod światło złapać, e, na wysokości tutaj, e, od listew do góry, do listew chromowanych, e, był lakierowany, ale to jest położone tylko warstwa, nie ma żadnej szpachli, jakaś szkoda parkingowa. On się zarzekał, że jest bezwypadkowy, podejrzewam, że nawet nie wiedział, bo tego, tego, tego nawet nie widać. Ale po, po badaniu miernikiem lakieru, e, odkryliśmy my taką rzecz. E, wcale to nie przeszkadza, samochód naprawdę prezentuje się bardzo ładnie, pod maską suchy. Na ten przebieg to myślę, że ten silnik można uznać dopiero za dotarty. dwa i pół benzyna, jak wiadomo, nie do zajechania. Wolno ssąca. Samochód w dość bogatej wersji. Ksenon, ringi, e, skóra, jak widzieliście w środku, e, duża nawigacja, zmieniarka, e, płyt C D, e, D V D jest do tego. Także naprawdę w bogatej wersji. <clears throat> Tak jak mówię, do samochodu dostaliśmy jeszcze drugi komplet opon. Oczywiście dwa kluczyki. Problem jak w każdym E trzydzieści dziewięć, wypadające piksele na desce rozdzielczej. To chyba, to się chyba w każdej dzieje. A tak poza tym to nie mam zastrzeżeń do tego samochodu. Naprawdę ładny. Nie jest zużyty, nie powycierany. To dwieście czterdzieści tysięcy wygląda na prawdziwe dwieście czterdzieści tysięcy. <clears throat> Klima zrobiona w czerwcu tego roku. Potem mają wymianę oleju przy dwustu siedmiu tysiącach. Zabawna sytuacja. Wziąłem z sobą kierowcę i <laughs> bardzo mi się podoba, kiedy próbują po polsku mówić do Niemców, a oni udają, że to rozumieją. <laughs> Naprawdę.
Ekonomia właśnie. Wspomniałem, dwa tam назад, no to dwie maszyny tak, odlicznie.
Teraz już nawet po rusku mówi.
Даже старенька maszyna full serwis, a сейчас ekonomia maszyna, tak. Ja, ja, ja to wiem, ja ja. E, wiesz co, bo on się śpieszy, mówi, że musi do sklepu zajechać i tak dalej.
Dobra, jedziemy. Ale to ani po polsku, ani po rusku nie rozumie. <laughs>
E, on, on po rusku dobrze rozumie, po rosyjsku.
Tak?
Po rosyjsku tak, bo on ma dziewczynę Rosjankę.
Aha, to, to, to ciekawe, to dobrze.
No. Mówił, że tego, że no nie ma problemu, że tego, że żeby jechać, nie?
Tak, tak, już, ja już kończymy, pakujemy auto, także do zobaczenia w Polsce.